Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy. Ja nazywam się Broda, to jest kolejny odcinek z naszej przygody na wyspie. Bardzo serdecznie, czy na tratwie. Bardzo serdecznie was witam, powoli się tutaj rozbudowujemy, no muszę jeszcze troszkę połowić, oczywiście przeczytam wasze komentarze jak zawsze w odcinku. Przepraszam od razu, że nie było odcinków tak dawno, nie było odcinka, pięć dni czy sześć nawet, ale no było to spowodowane tym, że raz, że byłem chory, dwa, że potem miałem pełno wyjazdów, jakoś się tak wszystko zbiegło. No, ale wracamy, wracamy. Mam nadzieję, że nabrałem troszkę siły. No i będziemy rozwijać tutaj, przeczytam wasze komentarze i zaczynamy. Zaczniemy od pierwszego komentarza, ja sobie tu może przybliżę. Hej Brod, jesteś moim ulubionym youtuberem od dzieciństwa i fajnie jakbyś nagrał Plants versus. Zombie Battle for Neighborville. Bardzo bym był wdzięczny, gdyby ta seria wróciła i taka mała porada. Fajnie jakbyś poukładał w swoim ekwipunku, ładniej by wyglądało. Pozdrawiam. E, szczerze to mm, ciężko mi powiedzieć. Słuchajcie, robimy... A, w ogóle, ja dzisiaj jeszcze zrobię opening. Mamy loot crate'a. E, tak a propos, słuchajcie, a to jest dioryt, czyli diorytem możemy tu poszerzyć naszą, naszą tratwę. E, dzięki za propozycję. Szczerze mówiąc, to może zagramy w Plants versus. Zombie, kto wie. Na razie jakoś tak, tak nie chciałbym, ponieważ ta seria, no ta gra troszkę podupadła, bym tak powiedział. Co my tu dostaniemy? Co my tu dostaniemy za to? Nic ciekawego. Nasionka z tego wypadły. Czy tu, tu będzie coś? Co to jest? Nasionka dyni i buraka. No proszę, troszkę tutaj więcej rzeczy mamy. E, to co, robimy ten opening? Robimy. O kurka, patrzcie, co dostaliśmy. Trade Station, możemy tutaj e, robić różne rzeczy. Mulcher na przykład. Towary za szmaragdy. Nowe funkcje. Handlować można w wioskach. Aha, to jest handel w ogóle. Sztabka żelaza i to i dostaniemy crusher. Aha. Ej, patrzcie, nowe rzeczy, nowe rzeczy na naszej łajbie, tylko trochę tu mało miejsca bym powiedział, ale damy radę, damy jakoś radę. Zobaczymy, co z Plants versus. Zombie. Brod, jak zwykle świetny odcinek, a tak z twoją drogą to w jakim województwie mieszkasz? W Śląskim. Pozdrawiam i dziękuję, że ci się odcinek spodobał. E, teraz tak, słuchajcie, mogę pochodnie zrobić. E, I przeczytajmy jeszcze raz tą książkę survivalową. Co my tu mamy za zadanie? E, use the trading stand inside the crate to acquire your cable. Hit your crucible using a campfire.
Czyli na, tutaj cru coś tam mamy zrobić. O, czyli to. Potrzebujemy kocioł i kamień. Kocioł i kamień. Mamy dirta, co prawda. Już mi powiedzieliście mniej więcej, jak dirta pozyskać, więc dziękuję wam za tą podpowiedź. Tam pewnie kto oglądał ten filmik tak po końcówce, to, to wie już. Nie mogę się doczekać, jak spotkasz rekina w tym modzie, jeśli jest. No miejmy nadzieję, że nie, Olinku, ale zobaczymy. Stare czasy się przypominają. Dziękuję. Banana dostaliśmy. Bob Senior, pozdro Bob Seniorze. Elbuj, ognisko możesz użyć do pieczenia mięsa. To będziemy używać ogniska, elo. Brod, pamiętam twoje stare odcinki z Minecrafta, stworzyłeś mi dzieciństwo. Olek Michalski. Pozdrawiam, Olku, miło mi. Wszystkiego dobrego. Ej, co jest? No, coś nie chce nas, nam tutaj... O, teraz. Znowu dirt. Dobra, no ziemię możemy tutaj, wiecie. Szczerze nie wiem, co z tego wypada, ale zbieram wszystko. Okej, mamy trzcinę. Mamy sadzonkę akacji. Dużo sadzonek, szczerze mówiąc. Wiecie co, ja może te sadzonki to ja tu wrzucę teraz to wszystko, bo mamy tego zdecydowanie za dużo. Trochę robi się rzeczywiście tak bałagan. Garlik, pozdrawiam, super seria, to dziękuję Garliku. Bardzo fajna seria, tylko krótkie odcinki. Klockowy Armagedon. dziesięć minut to jest krótko? Myślałem, że to jest w miarę okej. Na ognisku możesz piec mięso. A jak to zrobić? Musicie mi wyjaśnić, elf. Bardzo bym prosił. Kurka, tylko banan. No potrzebuję coś takiego jak bruk albo chcę piecyk zrobić. Słuchajcie, jak piec już zrobimy, to już będzie troszkę lepiej. Na razie jest ciężko ogólnie. I dzień już lepszy. Dziękuję, chlebek, miło mi. <laughs> Zawsze na tym przegrywam. Kacper, przegrywasz? To znaczy, jak tu można przegrać? Na tym trybie. O, o, leci coś. A, puściło. Siema Brod, mógłbyś mnie wy, może wysłać linka do paczki Deusowe? Wiesz co, ja gram na, na Windowsowym Minecrafcie, więc tam można pobrać od razu mo- modyfikacje. Nie mam linka jako takiego. Brod, rób te same odcinki jak ten Minecraft Raft, tylko G W są i opowiadajcie na pytania widzów. Pamiętaj, please napisz mu o mnie są. Eee, uwielbiam was. Brod, mam tyle, mam tyle pytań i wiadomości dla was. Kacper Muszak, no widzisz, no. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to tam będzie. Czekajcie, może pójdziemy w przy-, do przodu z naszą tratwą. Chociaż nie, bo wtedy nie wyjdziemy. Ale to mogę zrobić z drewna tak naprawdę.
Tak mi się wydaje. Możemy to zrobić potem drewniane. Na razie powoli naszą tratwę będziemy rozszerzać. Wiem jak... Witam jako nowy wspierający. Jejku, Dan Kererere. Dzie... Dobrze wymówiłem? Dan Kerere. Dan Kerere, dzięki za wsparcie. Jezu, dziękuję za takie pomoc. Doceniam bardzo, miło mi. E, bro, twoja trawa, tratwa składa się po części ze stone'a. Skop go, a dostaniesz kobla. Masz dwa szmaragdy, więc możesz coś kupić u kupca. E, w sumie to sprawdźmy. Jeżeli macie, ja zawsze sprawdzam wasze podpowiedzi. Dobra, panie, tylko jak ja mam na tego, z tym kupcem tu? Okej, dwa szmaragdy. Ty, bo to ne... Panie kupcu. Lila blok. No, panie kupiec, pan tutaj nie ma nic ciekawego do zaoferowania. Gdzie jest moja tratwa? Ej, co jest? A tu jest. Jezu, wystraszyłem się, że tratwa mi odpłynęła. Nagrałbyś może Bedwarsy z Minecrafta? Lunfox. Mogę coś pomyśleć na, no, z Bedwarsami, tylko ja jestem cięż, słaby w P V P. Tak mi się wydaje. Gdzie ja mam kob... Gdzie ja mam stone'a? To jest stone? Czekajcie, co to jest? Co ja tu mam? A, rzeczywiście, to są jakieś tony, stone'y. Dobra. Ale tu już nie mam stone'ów. To jest już e, a, andezyt tak zwany. Więc tak ciężko. Więc tak naprawdę tego stone'a nie było dużo. Potrzebuję o wiele więcej, muszę wyłowić go po prostu. E, nagrałbyś, a to już czytałem. Podoba mi się. Marek, podoba ci się, to dziękuję, bardzo mi jest miło. Dobra, łowimy te nasze ryby. Niestety nie wiem, jak wziąć ten nawóz. Gram na konsoli, ale kliknij prawym lewym przyciskiem myszy. Może ten nawóz musi być jeszcze bardziej zrobiony, elo. Zaraz sprawdzimy. O, coś tu płynie. Co my mamy? Znowu ziemia. Sprawdźmy, czy ten nawóz jest gotowy. O, widzicie. Nie! Mój nawóz! Nie! No to po nawozie. No to super. Ja muszę zmienić tryb, bo jak widzicie mi nie spada jedzenie. Coś dostałem. Okej, jeden bruk chyba.
Osiem bruku, słuchajcie. Jeszcze jedna tak, żeby piecyk zrobić. Tak mi się wydaje. Nie, już mamy. Belo, Benz, mamy piecyk, słuchajcie, jest dobrze. Dobrze, będziemy mieli piecyk. Dzięki temu węgiel może będę oszczędzał. Mam dużo desek. Prawda? Więc niech się to przepala. Desek mam tyle, że ja mogę z nimi szaleć. Tak naprawdę. Proszę bardzo. Złówmy coś za ten czas. I czy mógłbyś nagrać Plants versus. Zombie dwa? Kurka, nie wiem, Świnka Dance, czy ktoś będzie to oglądał. Zobaczymy. Jakąś gierkę jeszcze do tego kanału, jakąś serię bym z chęcią zrobił, żeby na przemian robić odcinki, że jednego dnia jest ten. Chciałbym Slime Ranchera tutaj ograć. Zobaczymy, czy się uda. Tam jest delfin, zobaczcie. Pływa sobie. Aj, nic nie złowiłem. Dlaczego nie ma Minecraft Zombie, Klockowy Armageddon? Porzuciłem tę serię, bo ona jest tak naprawdę, wiesz, średnia. Tam w tym Minecraft Zombie tylko było to, że te zombiaki jakby się respiły non-stop. Nic więcej takiego dodatkowego nie było. Grzesiek Kot, fajnie filmy nagrywasz, bro. W ogóle wiesz, że mam kanał na YouTube, że nie, że się promuję czy coś, jesteś fajnym youtuberem. Pozdrawiam, miło mi, fajnie, że YouTubujesz. Mam nadzieję, że będzie dużo wyświetleń kiedyś. I zobaczymy. Mam nadzieję, że ci się uda. O, coś mi tu wyszło. A to z tego się dirt chyba robi, słuchajcie. Z tego nawozu. Tak mi się wydaje. Dużo nasionek wyszło. Okej, jak tam żelazo? Jeszcze się przepala. Mamy żelazo, więc idziemy naprzód. Another Bro Gameplay Channel. Cześć, Jorzach i hello, hello. Bro, dałbyś radę, bo gram na obronie ogródka na szalonym, proszę zrób w tym, o tym odcinki G W. Kacper, może kiedyś zrobię. Kacper Leciej, pozdro. Brod, pozdrowisz? Max Last, pozdrawiam cię. Pozdrawiam was wszystkich. Dobra, łowimy, łowimy. Eee, Jezu, ile komentarzy, nie wyrabiam się, słuchajcie, z czytaniem. Piotr M., link do gameplay z nowego Lego Star Wars. To muszę popatrzeć na to, dziękuję. Super Cat Camper, czterdzieści cztery sekundy temu. Dzięki. Cześć, proszę nagrać odcinek z Soul i nagraj dla mnie Roblox Piggy. Mam dziewięć lat. Pozdrawiam cię serdecznie. Zobaczymy. No Soul raczej będzie ciężko coś nagrać. Cześć Placek, a Piggy? Roblox Piggy możemy kiedyś zagrać, spróbować.
Ej, mam pytanie, czy ty masz grę Talking Tom Cam? Bo ja pamiętam odcinek z tego, a teraz nie da się pobrać. Trochę smutno, że ci kanał zdycha. Chomiku, miałem ją, ale usunąłem. No, nie wiedziałem, że już nie można jej po, po, pobrać. Cześć Jakub, cześć Lampard Gaming. Moi drodzy, przeczytałem wszystkie komentarze. Nasza łódź się rozrosła. Jest dobrze, fajnie prosperuje. Przepaliliśmy już trochę. Rudę węgla dostaniemy zaraz. Nie ma źle, nie ma źle. Do zobaczenia.